Jak będziesz jadł?
Szkocja, polecam.
Nagrywasz?
Patrz, twój chyba ma zasięg, wiecie, mu piknęło. A się uruchamia, mu piknęło. To szybko jest.
Mhm.
Dzień czwarty, czas zacząć. Ruszamy i zobaczymy, co nam dziś przyniesie ten dzień. Jak to mówią? Witaj przygodo. O, proszę. Wielbłądy dwa. Dobra, jedziemy. Wow. Dobra. Dobra. Koniec kręcenia, bo zaczyna się zjazd. Także tak to wygląda. A my tu się przygotowywujemy do zjazdu. Ładnie, nieźle. Bardzo ładnie. A może nawet mi się uda bez trzymanki zjechać. Takie okoliczności natury na naszej drodze następują. Jesteśmy w miejscowości Annat.
Anan.
Proszę jeździć ostrożnie. Teraz sobie na jakąś kawkę skoczymy, jeżeli tu będzie Agnieszka czerwona.
Mhm. No.
O, ja czerwony jeszcze bardziej.
Ale fajny.
Fajny samochód, co?
Takim sobie samochodzikiem jechać, no.
A my się na rowerach wybraliśmy. Było sobie wziąć samochód, kurczę, i, i, i jeździć tutaj dookoła, zwiedzać.
Jedzie coś za nami. Jest bardzo gorąco. Jest bardzo gorąco. Chłodzimy się w strumykach. Schładzamy się w strumykach. Jedziemy, jedziemy taką doliną. Też spory ruch tutaj jak na takie miejsce. Tamte góry są ciekawe.
O, jaka fajna zimna woda.
No. Lepiej?
Lepiej.
Dobrze, że te strumyki tutaj są, co?
No.
Proszę zobaczyć te... Nie wiem, co kameruję, bo nie widzę. Ale jest nieźle. Coś jedzie za nami. Pierwszy.
Znaczy ja w deszczu mogę jechać.
Ja też mogę w deszczu jechać.
Tylko muszę za ochraniacze na buty założyć.
Ja też muszę założyć. Ale jakby przestawało, zobacz. Pierwszy nasz deszcz. Leje! O, leje, wszędzie leje. Wszystko mokre. Zobaczymy. Agnieszka może jechać w deszczu, ja też mogę jechać w deszczu. Tylko musimy założyć
Follow this way for three point eight.
ochraniacze na buty. Pada deszcz. Jesteśmy już cali mokrzy. Mokrzy. Jesteśmy cali zmoczeni. A tu jakieś konie są. Ciekawe, czy przyjdą na mnie. Do celu nam zostało siedemnaście i trzy. Agnieszka tam była. Z toalety skorzystać. Siema konie, co tam? Jak tam chłopaki? Aha, no dobra, okej. Fajne was chłopaki, trochę wam oczu nie widać.
Tak to wygląda.
Jak się patrzą na ciebie.
No. <laughs>
Takie zakulone, nie?
No. Coś jedzie. No i deszcz przywiał nas do takiego oto miejsca. Nawet mamy stawik z wodą. Dzisiaj się wyśpimy w łóżku. U miłych Szkotów. <laughs> Dobra, idziemy te rowery schować, co?
No, bo zimno mi jest, ja się nie chcę przeziębić.
Ostatnie trzy godziny jechaliśmy w deszczu i cali przemokliśmy. Zjawiliśmy się na polu kempingowym w nadziei, że nas tam przyjmą, pozwolą namiot rozbić. Ale pan, który tym polem zawiadywał, powiedział nam: nie, wy nie chcecie spać pod namiotem. I tu nas skierował. Agnieszka, powiedz dzień dobry, czy tam dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Tutaj normalnie czekały na nas, na nas już kanapki, owoce, słodycze, kurde. Kawka sobie tu czekała. Szafa, w której suszą się wszystkie nasze mokre rzeczy. Wszystko się suszy tutaj. Sakwy nam nie przemokły, a więc z czystym sercem mogę poleciać, polecać sakwy z sklepu Decathlon. Takie właśnie. Nie przemykają. Sprawdzone. W łazience reszta naszych ciuchów rowerowych i innych takich pierdołów schnie. Hmm. I mamy, kurczę, zamiast twardego ziemskiego namiotu mamy dwa takie <laughs> zajebiste łóżka do spania dzisiaj. <laughs> Wszystkie jakieś elektryczne rzeczy mi się ładują po prostu. Jestem bardzo pozytywnie całą tą sytuacją zaskoczony.
Byle zaskoczona.
To po prostu... Jeszcze cena jest bardzo przyzwoita.
trzydzieści za głowę.
No, trzydzieści trzy dyszki za główkę. W Inverness płaciliśmy stówkę, czyli pięć dyszek za główkę i był kurwa syf.
Mm.
A tu jest czysto, ładnie. Także zjemy coś i idziemy spać. Dobrej nocy.